Barbara Zieniewska. Mam szesnaście lat, jestem z Sokołowa Podlaskiego. Mój macierzysty klub to M K K Sokołów S A Osir Sokołów Podlaski. Gram na pozycji trzy, mam metr osiemdziesiąt dwa wzrostu. Moja przygoda z koszykówką zaczęła się w trzeciej klasie podstawówki. Byłam sobie na lekcji <laughs> jakiejś tam, nie pamiętam, i przyszedł trener i zapraszał dziewczyny, żeby przyszły spróbować. Najpierw były zabawy, no i się tak zaczęło. Moim najlepszym wspomnieniem z drużyną jest to, że zdobyłyśmy pierwszego mistrza, bo wtedy nikt w nas nie wierzył i musiałyśmy się bardzo postarać, żeby go zdobyć. No i tak razem byłyśmy wtedy. Moje największe osiągnięcie jest to, że zdobyłyśmy trzykrotnie mistrza Polski, dwa razy jako drużyna M K K Sokołów S A, a raz jako województwo mazowieckie. <laughs> Chyba. Jak na razie nie mam stałej ksywki. Do S M S-u przychodzę po to, aby doskonalić swoje dobre strony, jak i wyeliminować y, słabe, nauczyć się, nauczyć się lepiej grać, także aby zobaczyć, jak wygląda gra w pierwszej lidze. W przyszłości chciałabym grać w pierwszej reprezentacji, w dobrym klubie na pozycji dwa i trzy, czyli rzucający obrońca i niska skrzydłowa. Moja motywacja przed meczem polega na <laughs> wyciszeniu się i jeśli jest możliwość, to słucham muzyki, no i wtedy myślę o moich zadaniach. Moimi mocnymi stronami są między innymi agresywna obrona, rzut z pola trzech sekund i minięcie do odrzutu. W S M S-ie chciałabym poprawić kondycję, skuteczność, rzut z wyskoku, jak i obronę jeden na jeden, żeby też bardziej schodzić do pomocy. Jest wtedy ostatnia noc. Jestem z wojska! Salutuję, przyrzekam, nigdy, przenigdy nie lekceważyć starszych koleżanek. Są one moimi aniołami stróżami, ufam im w stu procentach, gdyż wszystko, co robią, robią dla mojego dobra.